Witam serdecznie, z tej strony Robert z RPM Motorsport. W krótkiej prezentacji pokażemy Wam, jak ten motocykl się prezentuje i jak pięknie wygląda. Oglądajcie film do końca, ja za chwilkę do Was wracam. Chyba przyznacie, że to jest piękna maszyna i naprawdę fantastyczny motocykl. Honda VTX 1800, kultowa maszyna i dość bardzo poszukiwana przez amatorów jazdy na motocyklach typu cruiser. Ten egzemplarz trafił do nas tydzień temu, przyjechał prosto z USA, bezwypadkowy, 2007 rok, Honda VTX 1800 Type R. Przebieg 44 600 km, moc 105 koni sprawia, że tym motocyklem jest naprawdę frajda z jazdy. Jeżeli ktoś miał, to się może wypowiedzieć. Jeżeli ktoś nie miał, nie jeździł, niech się nie wypowiada. Motocykl może i ciężki, ale prowadzi się bardzo dobrze. Bardzo dobrze skręca, bardzo dobrze jedzie i bardzo dobrze hamuje. Dwie potężne z przodu duże tarcze, aluminiowe felgi, oryginalne wydechy, no i potężny silnik. Zobaczcie, w jakim stanie są chromy. Naprawdę pięknie się prezentuje. Ogromny silnik, 1800 cm.
Kolor czarny, nie jest to ani perła, ani metalik, po prostu czarny kolor w połysku. Duża, akcesoryjna przednia szyba, szerokie podesty z przodu, napędzany wałem kardana. Jak już chyba wspomniałem wcześniej, zarejestrowany i ubezpieczony. Wszystkie nasze motocykle są zarejestrowane i ubezpieczone. A gdzie się znajdujemy? Znajdujemy się pod Kielcami w miejscowości Nowiny na ulicy Inwestycyjnej 9 w województwie świętokrzyskim. I tak na szybko Wam tylko pokażę, czym dysponujemy. A, przepraszam, zapomniałem, kolega mi przypomniał. Posłuchajcie dźwięku tego silnika. Byłoby bez odpalania. No Wiktor, jak pilnujesz? Już palimy. Aż ziemia drży! Drży ziemia. Przebieg w milach 27 798 mil. Bardzo ładna półeczka, bardzo ładna kierownica. W ogóle cały motocykl jest ładny. Pokażę Wam, co mamy jeszcze. Prawie pełna hala motocykli, wspaniałych motocykli, bezwypadkowych. Tu nam stoi Honda, taki świeżak, 1985 rok. Jak motocykl wyprodukowano, miałem chyba 7 lat. Ale sprawny, zobaczcie, jak on wygląda. Oświetlenie, wszystko działa, motocykl chodzi, pracuje wyśmienicie. Dobra, wracając do naszych maszyn. Wszystko mamy zarejestrowane, ubezpieczone, wszystko jest bezwypadkowe. Każdą maszyną można wyjechać, na każdej maszynie można usiąść.
Bardzo łatwo do nas trafić, wystarczy wpisać w Google RPM Motorsport Nowiny i wyszukiwarka nas na pewno znajdzie. Także ja serdecznie zapraszam, Robert z RPM Motorsport.